Oliwia Stasiak, dzień dobry, witam w programie Czas dla Ekonomii, a ze mną w studiu doktor Michał Kisiel. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bezpieczny kredyt dwa procent to jest ten rządowy program, który no, ma pomóc w zakupie pierwszego mieszkania, w tym dostępie do pierwszego mieszkania. Zanim przejdziemy dalej, to przypomnijmy, na czym w ogóle ten program polega.
Idea jest taka, że ponieważ wzrosły mocno stopy procentowe w, po dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, no to spora część potencjalnych kupujących nieruchomości znalazła się poza rynkiem kredytów. Nie jesteśmy, tak, nie, nie możemy dostać kredyt, ale na przykład na kwotę, która nie wystarczy, by kupić mieszkanie.
Po prostu nie byli w stanie dostać kredytu. Okej.
I pomysł jest zatem taki, by ratę, którą płaci kredytobiorca, obniżyć do poziomu mniej więcej takiego jak w czasach rekordowo niskich stóp procentowych, czyli część bierze na siebie klient, a część dopłaca państwo poprzez Bank Gospodarstwa Krajowego.
Mhm.
Efekt ma być zatem taki, że na rynku pojawią się te osoby, które co prawda mają stabilną sytuację finansową, pracują, zarabiają, ale nie były w stanie liczyć na kredyt, który był w stanie zagwarantować jakieś mieszkanie, no, powiedzmy takie, które dla rozwijającej się rodziny byłoby odpowiednie.
Mhm. To proszę powiedzieć, jakie będą skutki tego programu, bo widzimy już po rynku nieruchomości te pierwsze odbicia, ceny za mieszkania, czy to za metr kwadratowy poszły, poszły po prostu w górę. No dla deweloperów jest to dobra sytuacja, bo będzie większe zapotrzebowanie na to, więc te ceny mogą być po prostu, po prostu wyższe. Więc jakie będą skutki tego programu? Co możemy już przewidywać?
No, myślę, że na pewno nie możemy mówić już o pierwszych skutkach widocznych, bo to rynek mieszkań to nie jest rynek, powiedzmy, jagód z lasu, <laughs> gdzie, gdzie wszystko zmienia się z dnia na dzień i, i tak naprawdę mamy za sobą no, parę dni funkcjonowania tego programu.
Mhm. Mhm.
Oczywiście pojawiły się takie wyprzedzające, ciekawe dane. Pytanie, na ile one są rzeczywiście efektem bezpiecznego kredytu dwa. Jednym z nich jest spadek liczby ogłoszeń o najmie mieszkań, co by sugerowało, że ci, którzy dysponują lokalami, no, mogą też myśleć o tym, żeby teraz wykorzystać okazję i je sprzedać.
Mhm.
Ale czy to, czy to rzeczywiście tak zadziała, to zobaczymy. Natomiast taki, taki, taki jeden z portali nieruchomościowych pokazywał dane, które faktycznie można by tak interpretować, że coś się ruszy, jeśli chodzi o ofertę na rynku wtórnym.
Mhm.
Natomiast deweloperzy oczywiście będą próbować sytuację wykorzystać.
Mhm.
Niedawno prezes jednego z dużych giełdowych deweloperów powiedział, że to jest ich obowiązek wobec akcjonariusza, więc to są, to są firmy, które działają dla zysku.
Mhm.
Jeśli jest okazja, by zwiększyć marżę, to oczywiście to, to po prostu to robią, no bo niewykorzystanie takiej okazji byłoby oczywiście grzechem wobec właścicieli.
To po prostu to robią. Mhm.
Natomiast to też nie jest rynek, gdzie, gdzie jeden, dwóch, trzech deweloperów może dyktować warunki, a więc on nie jest przejrzysty tak cenowo, jakby nam się wydawało. Myślę, że każdy, kto szukał nowego mieszkania, zauważył, że różnice są nie tylko w cenie, którą koniec końców poznamy nie zawsze <laughs> z góry, ale również w tym, co tam jest w zestawie, czy miejsce postojowe, czy nie, czy, czy jest parking i tak dalej, jaki jest standard wykończenia i tak dalej.
Mhm. Tak. <laughs> Mhm. Te detale jednak, tak?
A więc y, można manipulować na przykład niekoniecznie ceną, utrzymywać ją na, na, na wysokim poziomie, ale y, oferować coś dodatkowo i to już deweloperzy przerabiali, gdy rynek siadał wiele razy.
Mhm.
A więc y, może tak wyglądać, oczywiście podkreślam jeszcze raz, że z dnia na dzień nie możemy śledzić cen nieruchomości, nawet jeśli patrzymy na to, co jest w ofercie, tak, jak wyglądają ofertowe ceny na przykład na, na, na portalach, które agregują dane z rynku, no to, to, to nie oznacza, że to są ceny, które faktycznie, po których zawarto transakcję, a więc zawsze z dużym opóźnieniem dostajemy informację o tym, co na rynku faktycznie się, się wydarzyło.
Mhm. To może być chwilowa, y, tak.
No, ciekawe jest, myślę, w szczególności to, jaki będzie zakres zainteresowania tym programem, bo rozmawialiśmy, tak, tak.
Mhm. Bo to, że on jest, to jakby jedno.
No myśmy rozmawiali dwa miesiące temu i, i rozmawialiśmy o tym, że, że minister Buda na początku mówił, że no gdzieś w tym roku dziesięć tysięcy osób <laughs> skorzysta z programu Bezpieczny Kredyt.
Tak, tak. Mhm.
I, i dziesięć tysięcy osób to się zgłosiło w pierwszych dwóch dniach funkcjonowania tego programu.
Mhm.
Niekoniecznie to będą kredytobiorcy, którzy zaciągną kredyt, ale już samo to pokazuje, że jak bardzo można się mylić na przestrzeni kilku miesięcy.
Mhm. Że to zainteresowanie jest generalnie.
Jest zainteresowanie i ono wynika no, z tego, że to był, jak to się ładnie nazywa, odłożony popyt, czyli były osoby na rynku, które czekały z decyzją na lepsze czasy, może na spadek stóp procentowych, może na właśnie bezpieczny kredyt, którego jeszcze nawet nie było w planach.
Mhm. Mhm. Mhm.
I, i, i są ci, którzy by chcieli z tego skorzystać. Prawdopodobnie są także ci, którzy wzięliby normalny kredyt, a w tej chwili akurat mogą wziąć ten, który jest tańszy.
Mhm. A akurat mogą na lepszych warunkach.
No i oczywiście tutaj nie ma, myślę, sensu nawet się zastanawiać, czy, czy, czy co jest bardziej opłacalne. Oczywiście bardziej opłacalny będzie ten.
Jasne. A jeżeli chodzi o mieszkania, w sensie, czy jest tyle nieruchomości, ilu zainteresowanych, lub czy rynek nieruchomości jest w stanie sprostać w najbliższych miesiącach, łamane na latach, no temu zapotrzebowaniu?
Jeśli chodzi o, o program Bezpieczny Kredyt, to warto pamiętać, że on dotyczy i rynku pierwotnego, i wtórnego. Czyli tak, czyli nie możemy powiedzieć sobie, deweloperzy mają w zapasie do sprzedania ileś tam mieszkań i tyle zostanie oddanych do użytkowania na przykład w kolejnym kwartale i no i to jest ten pułap.
Czy jest trochę lepiej? Mhm. Mhm.
A więc tutaj w grę wchodzą...
Jak nie pierwotny rynek, to wtórny. Zawsze się to mieszkanie gdzieś znajdzie w sumie.
Tak, tak właśnie, więc na rynku wtórnym natomiast mhm. trudno powiedzieć, jaki zasób jest na sprzedaż z góry.
No tak, ktoś może chcieć wykorzystać sytuację teraz, prawda?
No bo to też jest, może być pochodna, tak, jakiś, jakiś na przykład ruchów cenowych. A więc patrząc nawet na to, co deweloperzy mają jakby w trakcie produkcji, to, to jeśli ktoś się martwi, że mieszkań zabraknie, no to nie sądzę, żeby do tego doszło.
Mhm.
A więc y, oczywiście one mogą być nie, niekoniecznie tam, gdzie jest popyt, po pierwsze, a po drugie nie zawsze będą się łapać do tego limitu, który ta ustawa narzuca.
Mhm. Gdzie byśmy chcieli, tak. Mhm.
To, to już chodzi zwłaszcza o największe miasta, gdzie bardziej, nazwijmy to, luksusowe nieruchomości już no, będą powyżej, powyżej tych granic.
Mhm.
A więc tutaj liczba mówi, że jest jeszcze, jeszcze przestrzeń, natomiast no, pytanie jeszcze o, sam, o samą jakość tego zasobu i jego cenę.
Jest okej. To powiedzmy na koniec, na co, jeżeli chodzi o ten kredyt dwa procent, zwrócić uwagę szczególnie, żeby się na coś nie natknąć albo żeby się nie zdziwić w trakcie, właśnie chociażby jeżeli mówimy o pułapach cenowych w konkretnych miastach.
Myślę, że ci, którzy się zastanawiają nad bezpiecznym kredytem, już wiedzą sporo na ten temat, bo temat był wałkowany w tej i z powrotem.
Mhm.
Natomiast na pewno w najbliższych dniach się dowiemy trochę więcej o szczegółach podejść poszczególnych banków.
Mhm.
I myślę, że tutaj ciekawe kwestie są na przykład takie, czy można skredytować koszty okołokredytowe, czyli niektóre banki sobie życzą prowizji na początku, która ma być zapłacona gotówką i inne jakiegoś ubezpieczenia z góry.
Mhm. Mhm.
No i nie wszyscy dysponują tymi środkami albo chcą je zostawić sobie na wykończenie mieszkania. No i w normalnym kredycie często można ten, te koszty sobie po prostu dorzucić do kredytu.
Dorzucić do kredytu.
Natomiast w bezpiecznym kredycie banki się od siebie różnią tym podejściem i już widać, że jeden z nich, na przykład Alior Bank, się zgadza na takie rozwiązanie, o ile się nie przekroczy tego, tego relacji wkładu własnego do, do wartości nieruchomości.
Mhm. Mhm. Mhm.
Inne absolutnie nie.
Ale to daje furtkę na taką konkurencję wśród banków i przyciąganie klientów właśnie do siebie.
Tak, tak. Tak, no ten rynek byłby prosty, gdyby tylko cena była istotna, a jest mnóstwo innych czynników, począwszy od tego, że jeśli na przykład mamy dochody z działalności gospodarczej, no to zaczyna nas interesować, jak bank patrzy na te dochody, jak daleko sięga wstecz, z ilu miesięcy weryfikuje i już na tym poziomie banki się od siebie znacząco różnią, są, nazwijmy to, liberalne i są takie, które są dosyć konserwatywne.
Mhm. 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 Mhm.
Jeśli jesteśmy kierowcą tira, to pytanie, czy diety się liczą, czy nie. Takie szczegóły techniczne banki od siebie znacząco różnią i faktycznie pod tym względem warto mieć, myślę, że po prostu dobrego pośrednika, który te szczegóły zna i sprawdzi za nas, który, który bank będzie najlepszy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast pod względem oferty cenowej sytuacja wygląda tak, myślę, że ciekawie z punktu widzenia banków, że w ustawie jest powiedziane, że warunki tego kredytu bezpiecznego nie mogą być gorsze niż komercyjnego kredytu.
Mhm.
A więc banki mają pewną, pewną granicę, powiedzmy, jeśli chodzi o to, jak kiepski ten <laughs> kredyt może być, natomiast mogą go oczywiście poprawić. No i też już widać różne podejścia. Są banki takie jak P K O B P, który ma, stworzył zupełnie nowy produkt na tę potrzebę, a są te banki takie jak Alior, które mają po prostu kredyt, który jest u nich w ofercie, jest też w wariancie z dopłatami.
Mhm. Mhm.
A więc już nawet na tym poziomie, nawet banki z udziałem Skarbu Państwa się od siebie znacząco tutaj różnią.
No to będziemy przyglądać się sytuacji temu, jak reagują banki, jak reagują klienci, jak reaguje rynek nieruchomości. Tymczasem tu postawmy kropkę. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia.